Połowa zwiała. Wolałbym, żeby ta połowa była w małym jakimś ulu odkładowym. Dobra. Kolejna ramka. Też pięknie zaczerwione. Subcio. Tutaj też widać działają. Tutaj też se działają. Powiem wam, fajnie tak siedzi się na ogrodzie pod tą altaną i można zobaczyć, jak se pszczoły bzyczą normalnie wokół uli. Ekstra. Samo patrzenie już odpręża człowieka psychicznie. Ok. Zobaczmy kolejną rameczkę. No i se pszczółki działają. Ja sobie zrobię im przegląd dzisiaj. No, tutaj również ładnie jest zaczerwienie. Następna ramka. A tu się już nie ma zastanawiać. Jest zaczerwione, to jest. Nie ma mateczników, nie ma miseczek. Wyciągamy każdą ramkę, sprawdzamy. Ja sobie na to mogę pozwolić. No. Ci, co mają całkiem większą pasiekę, liczącą naście albo 10 uli, no to tam jest całkiem inna struktura prac. Pewnie się tam pracuje przez cały tydzień. Dzień, codziennie każdy inny ul. Albo paręnaście, parę uli dziennie. Dobra, no co? No to wam powiem, że jeszcze knotków chyba nie widzę. Nie, widzę knotki. Czyli matka tutaj urzędowała, przejechała tą ramkę, tam gdzie się pszczoła już urodziła i zrobiła pierwszy oblot i poleciała. Natomiast tam gdzie no jeszcze pszczoła się nie wygryzła, no to czeka na to, nie? O, tu zobaczcie jakiś kawał trawy. To nie wiem, <laughs> ja go przyniosłem, chyba ja, no bo ktoś by inny kawałek trawy mógł przynieść. Źdźbło trawy. Spróbuję je może usunąć, bo nie lubią pszczoły trawy. Szczególnie jak koszę trawę, to można powiedzieć, że cholera by mnie wzięły, zaatakowały. To muszę dlatego kosić w kufajce i w ochraniaczu na głowie, bo inaczej to patrzcie. O, jaki kawałek trawy. Dobra, dziś poleciał. Dobra. Tu nie ma nic. Chowamy to do środka.
Chowamy rameczkę do środka. Uciekać, muszę trochę poruszać, żeby tam się nie poklinowały pod ramką, pod listkiem ramki, a rantem. Tutaj im coś z góry zostało, więc to, co im z góry zostało, to tam przejdziemy do tego. Już nie pamiętam, co ja tam im wkładałem. To była ta ramka, którą przed momentem działałem, nie? Czyli teraz bierzemy nową ramkę. Kolejną. Też subcio, bo jest pełna, zobaczcie. Pełna ramka pszczoły. Obsiadują. Tu mają pyłek na przykład naniesiony, z tego co widzę. Ja im się tam nie pcham, jak one się tam układają. Nie wpieprzam się im w paradę. Tu jest czerw. Tutaj pierzga. Tutaj w tym momencie, w tym miejscu znalazłem miseczkę. To ją, tą miseczkę można ciapnąć. Uzupełniamy ramkę. Trochę mnie ten cały odymiarz wchodzi ze mną w reakcję niepotrzebnie. Dobra. Dobra, zostały nam ostatnie dwie rameczki. Tak by się wyglądało, jakby to miały ciasno strasznie, ale to jest... A, dobra. To jest tylko moje myślenie. One tam wiedzą lepiej, czy jest im ciasno, czy nie. No, tutaj też jest subcio. Zaczerwiona ramka. I żarło jest, miodek. Następna ramka. Przepraszam, następna strona ramki. Mylę się z tymi następna ramka, następna ramka. No i tu też jest ładnie zaczerwione. Więc nie ma co tutaj za bardzo debatować. Wkładamy rameczkę na miejsce. Ok.
I zobaczmy naszą ostatnią rameczkę. Musimy ją lekko mignąć, żeby nam popuściło. Okej, no też jest mnóstwo pszczoły. No i tu też jest i czerw, i pyłek. Nie ma tu żadnego matecznika. To jest elegancko, czyli nie mają tutaj też jakichś nastrojowych rojów do jakiegoś opuszczania. Łódź nie tonie. No i tu też jest, zobaczcie, pełna ramka czerwiu. No i dobra, chowamy tą ramkę do środka. Tu jest elegancko w tym dolnym korpusie rodzinnym. Dobra. Przesuniemy cały ten korpus, przepraszam, całe rameczki przeniesiemy, żeby było porówno, czyli wycentrujemy, wyśrodkujemy. No i na górę zamontujemy teraz korpus górny. Tutaj jej pofukam, żeby uciekły z krawędzi. Uciekać z krawędzi, chłopaki, bo chcę górny korpus wam włożyć. Także uciekajcie, bzyczki. To jeszcze mogę im zdemontować. Dobra. No i teraz zakładamy górny korpus. Dobra. Czy gdzieś tutaj siedzi mateczka? Nie, raczej nie ma. Mateczka raczej by nie schodziła gdzieś tam na dół. Ale zawsze.